Może nie ma tego dużo, ale dla porządku wprowadzamy kolejny pliczek py. Mamy pliczek app jeden kropka py, natomiast teraz tworzymy pliczek app dwa kropka py. Naciskamy prawym przyciskiem myszy na katalogu naszego projektu, New i app dwa, no bez rozszerzenia, bo PyCharm sam nam je nada. I tak dla porządku możemy dalej tworzyć kod. Jeżeli będziesz robić prace domowe, proponuję Ci, żeby grupować sobie kolejne zadania w plikach, ponieważ wtedy będzie to dla Ciebie wygodne. Pamiętaj, że te pliki nie muszą nazywać się app jeden, app dwa, możesz nazywać tak, żeby Ci było wygodnie. Jeżeli chcesz zawrzeć nazwę, która składa się z wielu wyrazów, stosuj underscory, także to wszystko możesz jak najbardziej robić, żeby było dla Ciebie komfortowe, żebyś zawsze mógł do takiego pliczku wrócić. Teraz tylko pamiętaj o tym, że kiedy mieliśmy nasz projekt do tej pory, pracowaliśmy na pliku app jeden, to w tym momencie, kiedy nacisnę zieloną strzałkę, to tu widzisz, że jest ustawiona konfiguracja dla pliku app jeden. Więc jak nacisnę zieloną strzałkę, to poza tym, że mam teraz problem, bo kopiowałem projekt, konfiguracja mi się tutaj zresetowała, to teraz muszę najpierw ją ustawić, a więc edit, tak jak to robiliśmy wcześniej, tu muszę wybrać odpowiedni interpreter. Mogę nawet bezpośrednio stąd nacisnąć od razu run. Ach, coś tam jeszcze mu poszło. Nie tak jak się należy. No to jeszcze raz tam zajrzymy. Nie zapisało mi tej konfiguracji. No dobrze, także tutaj jeszcze raz ciach. OK. A możemy też zrobić tak, że jeżeli widzisz, bo wybrałem konfigurację, ale nie mam możliwości naciśnięcia apply, to może zróbmy tak, usuńmy ten pliczek całkowicie. Add new, Python. Tutaj wybieramy skrypt, który mamy, czyli app jeden. Hop. Nazwa konfiguracji się ładnie ustawiła. I mamy tutaj nasz interpreter. Teraz jest apply. Mogę wszystko zaznaczyć, załadować, odpalić i działa. No tylko, że właśnie wszystko to powtórzyłem dla pliku app jeden. A teraz jestem w pliku app dwa, więc muszę dodać konfigurację dla pliku app dwa, ponieważ teraz jak nacisnę zieloną strzałkę, za każdym razem odpali mi pliczek app jeden. Mogę również spróbować zrobić tak, że nacisnę Ctrl Shift F dziesięć w pliku app dwa, ale okaże się, że nie mam póki co konfiguracji dla tego pliku, więc znowu edit, wybieramy. I dlatego właśnie, kiedy uczyliśmy się, jak konfigurować projekt w PyCharmie, pokazywałem Ci konfigurację opartą o Base Project. Że teraz widzisz, kiedy chcę sobie przejść na nowy plik, a nie mam tutaj włączonego Base Projecta, no to muszę się bawić i każdy pliczek sobie tutaj konfigurować, żeby to wszystko działało. Na tym etapie jest mi wszystko jedno, czy skonfigurowałem to tak, czy skonfigurowałem to z wykorzystaniem Base Project, więc już kontynuujemy tę dyskusję, bo teraz jak widzisz, jak dam zieloną strzałkę, pusto, jak dam Ctrl Shift F dziesięć, pusto. Teraz odpala mi się pliczek app dwa, w którym jeszcze nie mam żadnego kodu, dlatego tu nie ma żadnego wyniku.
Ok, co teraz? To może jak już tak przy tym uruchamianiu jesteśmy, to zróbmy jakąś prostą komendę, na przykład K M, Ctrl Shift F dziesięć i widzisz, że jest K M. Kolejny sposób, żeby uruchomić skrypt Pythonowy, czyli pliczek o rozszerzeniu Py, to możesz wejść w terminal. Proszę, tutaj w PyCharmie od razu masz terminal po lewej stronie, widzisz, jest taka ikonka, terminal. Możesz też skorzystać z terminala systemowego. Ja już będę korzystał z tego tutaj w PyCharmie. Ważna jest rzecz, żeby ustawić się w katalogu, gdzie jesteś. To jest akurat katalog naszego programu. Proszę bardzo, daję L S, czyli wyświetlam sobie wszystkie pliki, które tutaj mam. I pamiętaj, że w Twoim systemie operacyjnym globalnie zainstalowany jest Python. Czyli jakbym teraz napisał komendę Python, to w tym momencie wchodzimy w interpreter Python. Pamiętasz, możesz tutaj nawet jakieś komendy wykonywać, ale o tym już było. I teraz, kiedy masz taką komendę, to w miejscu, gdzie jest Twój pliczek, czy to app jeden, czy to app dwa, możesz wydać komendę Python, a następnie wskazać plik, który Cię interesuje, na przykład app jeden py. Naciskasz Enter i uruchamia się skrypt app jeden py. To samo możesz zrobić w przypadku pliku app dwa py. Naciskasz Enter i dostajesz K M. Czyli możesz albo bezpośrednio z poziomu PyCharma czy Visual Studio Code, pamiętasz, tam też była wtyczka do uruchamiania kodu, uruchamiasz Twój kod, co jest wygodne. Nie ukrywajmy tego i pewnie to będziemy, ten sposób będziemy używać w najbliższym czasie, ale możesz również bezpośrednio używając komendy Python uruchomić dowolny skrypt Py, który sobie napiszesz. Więc to była pierwsza rzecz, którą chciałem Ci w tym nagraniu przekazać. A druga rzecz to mówiliśmy w poprzednim nagraniu, że możemy zrobić zmienną. Teraz już będę posługiwał się krótszą nazwą zmiennej a, aczkolwiek zaraz to skomentujemy jeszcze. I możesz do niej przypisać liczbę, tak na przykład liczbę dziesięć, ponieważ mówiliśmy o tym, że możesz przypisywać do zmiennej takie właśnie liczby. Była cała dyskusja na temat liczb całkowitych. Możesz tę liczbę wypisać. Proszę bardzo, przypomnę tylko, że możesz to zrobić tak. Zobaczmy, czy wszystko działa. Możesz na tej liczbie wykonywać różne operacje. Jeżeli A to jest dziesięć, liczba całkowita, to możesz na przykład zrobić liczbę B jedenaście, a potem zrobić sobie zmienną C i zrobić A plus B. Możesz zrobić może tak, C jeden, C dwa, A minus B. Możesz też zrobić A razy B. Czy wreszcie możesz zrobić dzielenie. Zaraz o tym dzieleniu będziemy musieli jeszcze troszkę porozmawiać. Żeby lepiej nam się dyskutowało, to do B przypiszemy czterdzieści. I teraz możesz sobie wypisać te wszystkie zmienne C jeden, C dwa, C trzy, C cztery, czyli wyniki działań arytmetycznych, które wykonujesz. Plus, minus, razy, podzielić. Może od razu też potęgę Ci wrzucę, czyli możesz napisać dwie gwiazdki i podnosisz do potęgi, w tym przypadku do potęgi drugiej.
A więc mamy coś takiego, uruchamiamy nasz kod i zobacz, już mamy różne operacje, przy czym zwróćmy na chwilę uwagę na wynik dzielenia. A podzielić na B, dziesięć na czterdzieści, to zero kropka dwadzieścia pięć. Zapamiętaj ten wynik, bo za chwilkę do tej dyskusji wrócimy na temat dzielenia. Ale do czego zmierzam? Oczywiście do tego, żeby pokazać, jak działać ze zmiennymi, że możesz wykonywać operacje matematyczne, przypisywać wyniki tych operacji do innych zmiennych. Możesz tym manipulować i wydaje mi się, że jest to dość intuicyjne. Ale chciałbym Ci jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, że w Pythonie mamy coś takiego jak typowanie dynamiczne. Typowanie dynamiczne. Bardzo ważne pojęcie. Możesz, mając zmienną a, której przed chwilą przypisałeś wartość dziesięć, nagle tutaj w tym miejscu znowu napisać a i przypisać jej wartość na przykład ala. Czyli zmienna, która przed chwilą wskazywała na wartość dziesięć, na liczbę całkowitą i była gotowa, żeby wykonywać te wszystkie operacje arytmetyczne, nagle może wskazywać na daną o całkiem innym typie. Jest to dość intuicyjne, no okej, no tu przypisałem sobie liczbę, nagle już nie chcę liczby, przypisuję sobie napis ala. Ale są takie języki programowania, gdzie mamy typowanie statyczne, że jak już raz na początku ustawisz zmiennej typ danej, z którą działa, czyli na przykład tutaj byłaby to liczba całkowita, to nie wolno ci potem tak nagle zmienić tego typu i nagle sprawić, żeby ta zmienna pracowała na napisie. Bo jak widzisz, szczególnie u osoby niedoświadczonej, początkującej, to może wywołać pewne zamieszanie. Bo takie frywolne przestawianie się z typu na typ powoduje, że teraz jak odpalę mój kod, to nagle przestanie mi działać dodawanie, bo jak Python ma zinterpretować, że do ali dodajesz czterdzieści? No są takie języki, gdzie po prostu spowodowałoby to, że dostalibyśmy napis ala czterdzieści, czyli nastąpiłaby automatyczna konwersja liczby czterdzieści do napisu i konkatenacja, o której mówiłem w poprzednim nagraniu. Ale Python tak nie umie. Dlatego z jednej strony Python daje Ci bardzo dużą swobodę, czyli możesz nagle jedną zmienną ustawiać się na dane różnego rodzaju, a z drugiej strony ostrzegam Cię, żebyś jednak takich rzeczy nie robił. Żebyś uważnie pracował z danymi, które przypisujesz do zmiennych i starał się trzymać ustalonych na początku czy w trakcie działania aplikacji typów, bo to może wprowadzić zamieszanie. A więc podsumujmy, czym jest typowanie dynamiczne? Typowanie dynamiczne w Python odnosi się do sposobu, w jaki język obsługuje typy zmiennych. W językach z dynamicznym typowaniem, takich jak Python, typ zmienny jest określany w czasie wykonania programu, a nie w czasie kompilacji. Czyli dopiero kiedy program będzie uruchomiony, to wtedy Python będzie wiedział, że oho, teraz A pracuje z liczbą typu int, liczbą całkowitą, tak? I teraz stop, bo padło nowe pojęcie int.
Int to inaczej typ całkowity, od integer. Dlatego kiedy ktoś ci powie, że ta zmienna przechowuje dane typu int, to znaczy, że pracuje na liczbach całkowitych. Czyli jeszcze raz możemy powiedzieć, że zmienna a jest typu int, bo przypisałem do niej dziesięć, liczbę całkowitą. W związku z tym w językach z dynamicznym typowaniem, takich jak Python, typ zmienny jest określony w czasie wykonania programu, a nie w czasie kompilacji. I to oznacza kilka rzeczy. Deklaracja zmiennych bez określenia typu. W Python nie musisz deklarować typu zmiennej podczas jej tworzenia. Są takie języki, że trzeba na przykład napisać int a równa się dziesięć. Czyli trzeba powiedzieć, hej, ta zmienna jest typu int, a w Python nie. Ponieważ deklaracja zmiennej bez określenia typu w Python nie musisz deklarować typu zmiennej podczas tworzenia. Na przykład możesz po prostu napisać a równa się dziesięć bez określenia, że a jest liczbą całkowitą int. Python się sam domyśli. Zmiana typu zmiennej w Python zmienna może zmieniać swój typ. Pokazywałem to przed chwilą, w trakcie działania programu. Na przykład zmienna, która początkowo przechowała liczbę całkowitą, może później przechowywać ciąg znaków string. Tak zrobiliśmy, a było dziesięć, a tu nagle hop i a jest alą. Co prawda potem to zaburzyło działanie programu, no ale wolno mi takie coś zrobić. Czyli to był punkcik drugi. Punkcik trzeci, sprawdzanie typów w czasie wykonania. W Python błędy związane z typami są zazwyczaj wykrywane w czasie wykonania programu, a nie podczas kompilacji, jak to ma miejsce w językach ze statycznym typowaniem, takich jak C plus plus czy Java. Punkt czwarty. Elastyczność i łatwość użycia. Dynamiczne typowanie sprawia, że Python jest elastyczny i łatwy w użyciu, ponieważ programiści nie muszą martwić się o, o sztywne deklaracje typów. Ułatwia to szybkie prototypowanie i iteracyjny rozwój. Tu mam dwie uwagi. Dla osób początkujących niekoniecznie to musi być łatwe, bo może nie będzie to na początku sprawiało problemów, szczególnie jeżeli uważnie śledzisz, co się dzieje w Twoim programie, ale potem brak tego restrykcyjnego określenia typu może powodować, że możesz się w kodzie zamotać. Dlatego no, trzeba uważać, to nie, że teraz koniec świata, bo mamy tutaj taki rodzaj typowania. Trzeba uważać, trzeba świadomie pisać kod. A druga sprawa jest taka, że w Python od pewnego czasu jest rozwijany mechanizm type hints, gdzie pomimo, że Python nie jest językiem typowanym statycznie, to jest cały syntaks, czyli składnia. Kiedy mówię syntaks, to mam na myśli składnię, czyli pewne zasady pisania kodu, które jednak pozwalają nam określać typ naszych bytów, a nawet są specjalne narzędzia, które kiedy już ten typ określimy, sprawdzą nasz kod pod kątem tego, czy jest on poprawnie napisany pod kątem używanych typów. Będziemy takich narzędzi używać. Na razie miej świadomość, że tak w zupełności sam nie zostajesz z tym problemem. Jeżeli będziesz chciał, to na pewno będzie coś, co twój kod pod kątem typowania sprawdzi. Później piąteczka to potencjalne problemy z wydajnością i błędami. Dynamiczne typowanie może prowadzić do problemów z wydajnością, ponieważ interpreter musi stale śledzić typy. Może to również prowadzić do subtelnych błędów, które są trudniejsze do wykrycia przed uruchomieniem programu. To, o czym mówiłem przed chwilą.
No zawsze coś za coś. Przyzwyczaj się, że w programowaniu zawsze trzeba iść na jakiś kompromis. Jeżeli masz jakiś feature, to może działać ci program wolniej. Jeżeli program działa szybciej, to czegoś tym kosztem się nie robi albo coś się dzieje takiego, co może ci przeszkadzać. No takie już życie, przyzwyczajmy się do tego. Dynamiczne typowanie w Pythonie jest jedną z cech, to bardziej już jest jakieś podsumowanie. Więc dynamiczne typowanie w Pythonie jest jedną z cech, która przyczynia się do jego popularności jako języka łatwego w użyciu, ale wymaga od programistów bycia bardziej świadomymi potencjalnych problemów z typami danych w ich kodzie. Tak jak pokazałem przed chwilą, tutaj liczba, wszystko fajnie, pięknie, a tu nagle bach, ala, kod się rozsypuje. Co prawda dostajesz żółte podkreślenia i to jest ważne. Wspominałem już o tym, że jak ci podkreśla na czerwono, na żółto, to nie są ozdobniki kodu. To nie jest tak, że PyCharm właśnie chce, żeby twój kod był bardziej kolorowy, żebyś się czuł lepiej. Nie. To jest, jeżeli masz na żółto, to jest warning. I jeszcze widzisz, że tego nie podkreśliło ci A, tylko B. Najeżdżamy na B i piszę unexpected type int. Czyli on skapnął się, że A to jest napis, że ty mu próbujesz dodać B i tu mu zaczęło to przeszkadzać. Zaraz, ale jak mam dodać do napisu liczbę? Nie umiem tego zrobić. Więc on cię ostrzegł, powiedział ci, coś jest nie tak, uważaj, ale ty z racji tego, że Python jest językiem typowanym dynamicznie i tak możesz uruchomić program, ponieważ w tym momencie dopiero na etapie runtime'u, czyli kiedy program jest uruchomiony, będzie stwierdzone, że o, A jest napisem, B jest liczbą, chcę dodać, nie mogę i dopiero wtedy dostajesz błąd. Błąd, który mówi, pamiętasz, bądź przyjacielem błędów. Wiem, że to trochę przewrotne, co teraz powiedziałem, ale chodzi mi o koncepcje dydaktyczne. Ucz się z błędów, ucz się komunikatów, żebyś w przyszłości szybko mógł je rozpoznawać. Can only concatenate str, not int to str. Czyli mogę ze stringiem konkatenować, czyli łączyć tylko napis, a nie int. A tyś mi tu int dał. No tak, no dałem ci int, ale przed chwilą wszystko było dobrze. A miało liczbę całkowitą, a tu taki psikus, już to zakomentowałem, żeby nasz kod ostatecznie zadziałał. To teraz przeanalizuj sobie, co tu się wydarzyło w temacie typowania dynamicznego. Przemyśl sobie te wszystkie rzeczy. Przećwicz to, zobacz, co się dzieje. A my musimy teraz rozwiązać dwa kolejne problemy. Pierwszy problem to kwestia nazywania zmiennych, czyli jak je nazywać, czy A B na pewno A B i C jeden to dobre nazwy. A drugi problem, pamiętasz, mówiłem, że wrócimy jeszcze do dzielenia. Więc na koniec tego nagrania przypominam, że w tej chwili, kiedy dzielimy w ten sposób, wyko-, wykorzystując taki operator, czyli mówiąc wprost forward slash, to jeżeli po lewej stronie było dziesięć, a po prawej czterdzieści, no to tak jak w życiu dziesięć podzielić na czterdzieści to jest ćwiarteczka, czyli zero kropka dwadzieścia pięć i taki też wynik mamy. Ale czy zawsze w ten sposób będziemy dzielić liczby i w zasadzie to po co dzielić liczby inaczej? O tym już w kolejnym nagraniu.